Niektórzy ludzie chcieliby, żeby państwo odseparować od Kościoła. Inni albo i ci sami, albo też jakaś część wspólna jest, też pragnęliby, żeby państwo nie ingerowało w kwestie moralności, sposobu życia. Myślę, że trudno się z tym nie zgodzić w jakimś zakresie. W takim sensie, że to jest jednak dobrze, że różne rzeczywistości nie mieszają się ze sobą i jestem za tym, żeby jedzenie mięsa w piątek pozostało niekaralne. Myślę, że w jakimś zakresie trzeba rzeczy rozdzielać, ale w jakimś zakresie też trochę zostawić interakcję, wpływ, że radykalne rozdzielenie Kościoła od państwa, jeżeli chcecie je tak do końca przeprowadzić, oznaczałoby całkowite oddzielenie struktur państwowych od wierzących. I to jest już pomysł totalnie absurdalny i szkodliwy. I to jakby łatwiej jest zrozumieć, jeżeli pomyślimy o jakiejkolwiek grupie ludzi, którą chcemy oddzielić w ten sposób od państwa. To znaczy, że ludzie mają prawo mieć jakieś poglądy, jakiś zbiór przekonań i wartości, którymi się kierują i z nimi szczerze wpływać na porządek prawny, państwowy, strukturalny w takim zakresie, jaki jest tymi strukturami państwowymi rządzony i kierowany. I teraz, jeżeli byśmy chcieli oddzielić Kościół od państwa, zgoda, ale wtedy oddzielmy w ogóle wszystkich od państwa i zostawmy samą suchą strukturę, żeby być już tak konsekwentnymi, no bo dlaczego jednych oddzielamy, a innych nie? Dlaczego ludzie o nastawieniu konserwatywnym nie mają wpływać na porządek państwowy, a liberalni mają? Jakby dlaczego ma być tutaj jakaś nierównowaga? Bo chodzi o to, żeby była pewna równowaga zachowana proporcji. Jeszcze bardziej zastanawia mnie taka myśl, która wydaje mi się wielu ludziom jest bliska, żeby państwo nie wtrącało się w tę sferę prywatną, moralną. I myślę, że znowu tutaj w pewnym zakresie to jest zdrowe, to znaczy, że państwo nie ma być takie nadopiekuńcze i nie ma regulować wielu kwestii, które są rzeczywiście w jakiejś prywatności pozostawione naszym wyborom, bo inaczej to państwo zrobi się policyjne.
Ale z drugiej strony to też nie jest tak, że państwo zupełnie ma się w to nie wtrącać, że właśnie w interesie państwa jest to, żeby obywatele byli zdrowi moralnie. Dlatego, że ludzie zdrowi i zachowujący się odpowiednio są bardziej odpowiedzialni, bardziej praworządni, mniej skłonni do przestępstw, nadużyć, manipulacji itd. I temu podobne. W tym sensie to jest jakiś wymiar taki wychowawczy i państwa, i prawa, że zawsze będziemy mieli jakąś wizję człowieka. Albo będzie to wizja takiego człowieka, który może wszystko, byleby innym nie szkodził, taką minimalistyczna. I wtedy mówimy, państwo nie powinno tutaj w żaden sposób w to ingerować. Natomiast wydaje mi się, że problemem wówczas jest to, że ponieważ natura nie znosi próżni, a człowiek podlega różnym pokusom, bardzo silnym, pycha, władza, pieniądz, interes, natura nie znosi próżni. Jeżeli nie zabezpieczymy człowieka przed tymi pokusami, bardzo prędko się okaże, że ta taka neutralność została znakomicie zagospodarowana przez ludzi, którzy doskonale wiedzą, na czym im zależy i czerpią z tego ogromne profity i zyski. Więc po prostu nie żyjemy w takim świecie, gdzie ludzie są dojrzali, wspaniałomyślni, ofiarni między sobą, że można to tak zupełnie pozostawić, bo jak dobrze wiemy, no niestety sądy mają pełne ręce roboty i ludzie ciągle jakoś kombinują, jak oszukać bliźniego i są w tym niebywale pomysłowi. I jakby no, generalnie prawo raczej nie nadąża za pomysłowością ludzi, więc takie powiedzenie sobie, niech państwo tu się nie wtrąca, zostawmy ludziom jak największą pulę wolności, wydaje mi się kontrowersyjne, czy takie ryzykowne bardzo, że no trzeba jakoś tego człowieka wychowywać, jeżeli nie mamy żyć w takiej sytuacji, że ci najbardziej sprytni i przemyślni po prostu wykorzystają całą resztę i ich naiwność taką, że właśnie państwo nie powinno ingerować. No nie będzie ingerować, to ktoś inny zaingeruje, że to jest bardzo prosta w sumie logika, że albo opieramy państwo na prawdzie, na słusznych, głębokich rozwiązaniach i tępimy zło, niesprawiedliwość, krzywdę, albo stwierdzamy, to nie sprawa państwa, no ale wtedy witaj wolności, na pewno ktoś nie zawaha się i nie będzie miał skrupułów, żeby zostawioną przestrzeń wykorzystać we własnym interesie, ale niekoniecznie w interesie innych czy całej społeczności. Więc podsumowując, Rozróżniać tak, siekierą rozdzielać nie. Bylebyśmy mieli jakieś kryteria w miarę możliwości rozsądne, takiego wyważenia, co faktycznie jest dla nas wspólnie dobre, a co jest niedobre. No i przenosi się to też na sposób życia, no bo pewne sposoby życia są dla nas wszystkich lepsze, a pewne są gorsze. No jednak dać dzieciom benzynę i zapałki to wcale nie jest takie dobre dla całej społeczności, a wychować od dziecka ludzi na porządnych, odpowiedzialnych ludzi, którzy są dojrzali, jakoś poukładani, no to ja bym sobie tak pomarzył, żebyśmy szli w tę stronę. Jakoś tak wtedy raźniej możemy sprostać myśli tej, że oni się kiedyś nami zajmą.